Jeżeli oczekujesz informacji, które kompletnie odmienią Twój sposób postrzegania mobilnej technologii oraz rynku gier konsolowych, to musisz jeszcze chwilę poczekać. Jednak kilka fajnych informacji dla Was mam. Dzień dobry, intro. Cześć, dzień dobry, witam serdecznie moi drodzy w kolejnym odcinku na kanale Nieantyfan. Dzisiaj materiał newsowy z informacjami, które podbijają powoli internet na przełomie ostatnich 24 godzin. Jak dobrze wiecie, w dniu wczorajszym informowałem Was na temat oficjalnej prezentacji nowego keynote'a Apple, które ma się odbyć zaledwie za 6 dni. No i najprawdopodobniej na samym evencie poznamy nie tylko Apple Watcha serii 6, nie tylko nowe iPady, iPady Air, które mają być rzekomo wzorowane na nowych iPadach Pro, tych w cudzysłowie mówiąc bezramkowych, ale najprawdopodobniej spodziewamy się również nowych iPhone'ów, o których już mówiłem w ostatnim materiale. Nie będę się powtarzać, tak jak obiecałem, nie będę już robić materiałów poświęconych iPhone'owi, dopóki ten oficjalnie się nie pojawi. Wiele osób mówi, że te iPhony się nie pojawią, jednak ja nie przypominam sobie takiej sytuacji, kiedy to miesiąc czy 2 miesiące przed premierą iPhone'a miał być organizowany event, w ramach którego byłby przedstawiany Apple Watch i inne urządzenia, a miesiąc czy 2 miesiące później prezentacja nowego iPhone'a. Urządzenia, przynajmniej modele Pro, wejdą do sprzedaży dopiero w listopadzie, a modele 12 podstawowe wrzesień, a najprawdopodobniej październik. No cóż, czekamy, zobaczymy, co przyniesie jutro. Kolejna informacja z rynku Androida. Od wczoraj większość użytkowników Google Pixeli może pobierać już, no właśnie, nowego Androida 11. Nowa wersja oprogramowania od Google'a pojawiła się na wszystkich możliwych Google Pixelach od modelu 2 łamane na 2 XL do nowych modeli 4a. Jeżeli jesteście jednym z tych użytkowników, gorąco zachęcam zainstalować, zobaczyć i podzielić się z nami, co tam w nowym oprogramowaniu się zmieniło. Poza oczywiście nagrywaniem ekranu wraz z dźwiękiem oraz dźwiękiem systemowym, mamy też możliwość połączenia się poprzez Android Auto bezprzewodowo. Dzisiaj rano dzwoni do mnie żona z wielką informacją, słyszałem również jednocześnie w radiu, dany celebryta, a jednocześnie sportowiec, reklamujący inną markę smartfonów używa smartfona konkurencji. Ja nie do końca rozumiem tego hejtu na chłopaka, znaczy owszem, nie wiem, jak jest skonstruowana umowa z Huawei'em, nie moja piaskownica, nie moje grabki. Dla mnie osobiście, no mówię tylko i wyłącznie z swojej perspektywy, nie jest to nic problematycznego i coś, co jakoś stawia jakąś rysę na Robercie Lewandowskim. Słuchajcie, wyobraźmy sobie hipotetyczną sytuację. Jesteś pracownikiem banku, nie wiem, ING i oferujesz tam kredyty, oferujesz tam karty kredytowe, no ogólnie proponujesz usługi ING Bank Śląski, ale kredyt na mieszkanie wziąłeś w innym banku.
To znaczy, że jesteś niewiarygodny, to znaczy, że jesteś nierzetelny. Po prostu są jakieś elementy, usługi, dodatki w konkurencyjnej marce, która na przykład Ci bardziej odpowiada. Powiem to może po sobie. Jak dobrze wiecie, od blisko 2 lat partnerem mojego kanału jest sklep x-kom i faktycznie w x-komie kupuję rzeczy i to nie, że dostaję tylko na testy, bo sam prywatnie wiele rzeczy kupiłem w x-kom, ale nie ukrywam i nie ukrywam tego przed chłopakami z x-kom, że czasami jeżeli danego produktu w x-kom nie ma, bądź po prostu jego dostępność jest mocno ograniczona, a nie mam możliwości zakupu, to zdarzy mi się raz na ruski rok, że pójdę do konkurencyjnego sklepu i kupię daną usługę, produkt. No uważam, że jest to normalna rzecz i moim zdaniem to w żadnym bądź stopniu nie powinno wpływać na ostateczny osąd osoby, która reklamuje daną markę. Ogólnie mam takie wrażenie, że na Roberta ostatnio jakiś taki, nie wiem, niepotrzebny hejt poszedł. Słuchajcie, wiele osób zarzuca mu, że zarabia miliony, ale kurde, czy ktoś nam bronił zostać z zawodu piłkarzem? Czy ktoś nam bronił i wyznaczał to, co mamy robić w przyszłości? Tabula rasa. Rodzimy się z czystą kartą, możemy robić co chcemy, to my jesteśmy panami naszego życia i to my definiujemy swoją przyszłość. Jeżeli chcesz być piłkarzem, to proszę, bądź piłkarzem. Jeżeli chcesz być aktorem, youtuberem, muzykiem bądź kimkolwiek inny, to bądź. Tyle. Kolejny news, który zatrząsł przynajmniej moim sercem, mianowicie w dniu wczorajszym dowiedzieliśmy się o oficjalnych cenach nowych Xboxów serii X oraz serii S. No i przyznam, że ceny są bardzo, ale to bardzo pozytywne. Zacznijmy od modelu uboższego, biedniejszego, ale w dalszym ciągu uważam, że bardzo dobrego dla osób, które nie posiadają telewizora 4K. Uważam, że to będzie świetne rozwiązanie, mianowicie Xbox Series S za $299, co oficjalnie już Xbox Polska powiedział na swojej stronie. 1349 zł za nowego Xboxa podstawowego o mocy 4 teraflopów, dodatkowo dysk SSD niestety tylko 512 GB, dodatkowo maksymalnie 120 klatek w 440p. Jedyny jakiś tam minus według mnie to brak napędu, natomiast w dobie dzisiejszych trendów i tego, jak widzę, jak sprzedaż pudełek cały czas maleje, mimo że ja jeszcze te pudełka kupuję, bo jestem człowiekiem starej daty, uważam, że Series S może się okazać naprawdę sporym hitem sprzedażowym, tym bardziej, że ta konsola, no, siłą rzeczy będzie sprzedawana jako opcja obligatoryjna dla Game Passa, bardzo dobrego Game Passa Microsoftowego. Zatem kupując Xboxa, no najprawdopodobniej będziesz musiał wybrać ten abonament w granicach 40-50 zł, aby móc mieć te gry w ramach abonamentu oraz dodatkowo dokupować gry w wersji cyfrowej. No jednak pamiętajmy, te 512 GB dysku SSD może szybko się skończyć. No i teraz pytanie, jak to będzie wyglądać? Czy ludzie rzucą się na Series X, czy jednak pozostaną albo po prostu kupią aktualnie używanego przeze mnie Xboxa One X, który pod względem wydajności jest mocniejszy. Niejedną grę obsługuje w natywnej rozdzielczości 4K, no i ma ten napęd. Zatem no wszystko będzie już zależne od tego, czego faktycznie oczekujesz od konsoli. No na pewno to będzie spora konkurencja Series S versus dotychczasowy One X. Natomiast i tak konsolą, na którą większość osób czeka, przynajmniej i ja, to nowy Xbox Series X. Konsola została wyceniona w Stanach na $499, co w przeliczeniu wprost proporcjonalnie do tej kwoty $290, co dają nam 1349 zł. Sam Xbox Series X powinien w Polsce kosztować 2250 zł. No oczywiście to będzie zależne od kursu i tego, jak w danym momencie będzie stała waluta. Nawet o te 100-200 zł nie będzie wyższa. Jeżeli zmieścimy się, a powinniśmy na 100% zmieścić się w granicach 2500 zł, uważam, że za to, co oferuje konsola na dzień wydania, a jak przypominam, oficjalna premiera 10 listopada, uważam, że to będzie świetny zakup, tym bardziej dla osób takich jak ja, które nie chcą bawić się w co kilkuletni upgrade sprzętu i są bardziej graczami niedzielnymi. 2,5 tysiąca złotych zakup na najbliższe 6-7 lat uważam bardzo, bardzo spoko. Co do urządzeń, słuchajcie, od pewnego czasu użytkuję Oppo Watcha, który na pierwszy rzut oka bardzo przypominał mi Apple Watcha i na pewno po weekendzie powinna pojawić się recenzja tego urządzenia, która jednocześnie będzie połączona z takim materiałem, czy warto kupić smartwatcha w 2020 roku. Opowiem o swoich za i przeciw, bo na przełomie ostatnich 3-4 lat od materiału, który przygotowałem na początku swojego prowadzenia kanału, sporo się zmieniło, więc uważam, że warto poczekać. No i rzecz jasna jest Fold 2, czyli najdroższy telefon, z jakim kiedykolwiek miałem styczność. Co do samej recenzji, to jeszcze będziecie musieli sobie sporo poczekać, bo no nie mam pewności już tak na start, co mógłbym powiedzieć na temat tego urządzenia. Jednak też w ciągu na pewno tygodnia, dwóch spodziewajcie się jakichś materiałów związanych z tym urządzeniem. No dobrze, moi drodzy, z mojej strony byłoby to wszystko. Ja Wam dziękuję serdecznie za poświęcenie tych kilku minut na obejrzenie tego materiału. My widzimy się najprawdopodobniej po weekendzie w recenzji Oppo Watcha, a potem kolejnych urządzeń będę robić odskocznie od smartfonów, żeby Was nie zanudzić. Miłego, spokojnego dnia życzę i w weekend najprawdopodobniej się nie widzimy. To i weekendu. See ya!